Witajcie na topolach. W tej chwili widzicie tak zwaną dwójkę, czyli drugie nasadzenie. W zeszłym roku to, co było sadzone. No, ledwo co wystaje ponad ziemię. Chwasty przykrywają. Trójki wam nie pokażę, bo trójka to jest porażka. Chwasty są wyższe niż ona. To jest tak zwana nasza jedynka, czyli te, które mają w tym roku trzeci już sezon są. Bardziej przypominają malinę, borówkę niż drzewa. No ale cóż, ziemia tu nie jest wilgotna, to nie jest teren podmokły, co by samoczynnie je nawadniało. Nawadniania tutaj nie mam. Może pomyślę, chociaż wydaje mi się, że szkoda wody, jest zbyt drogocenna na to, żeby podlewać drewno później do palenia. I tak naprawdę no tyle. W maju opady były 2 czy 3 razy tutaj. No, nie wygląda to dobrze, ale sprawdzamy dalej.